Cześć, super widzieć Cię na macie drugiego dnia EXPREDDS Camp. Dzisiaj będziemy pracować nad pośladkami, a będzie nam do tego potrzebny mini band. Przygotuj się i zaczynamy. Na razie jeszcze bez taśmy. Wchodzimy do pozycji klęku podpartego. Biceps przód, łokieć tył, barki od uszu, łopatki są ściągnięte. To jest dla mnie bardzo ważne. Nie zadzieramy głowy, jest ona przedłużeniem kręgosłupa. I dzisiaj będzie nam bardzo potrzebny ruch tyłopochylenia miednicy. Krótki ruch, tyłopochylenie, układamy odcinek lędźwiowy płasko, po to, żeby go nie obciążać i po to, żebyśmy mogli dzisiaj popracować na sto procent pośladkami, a nie na przykład przeciążać po prostu odcinek lędźwiowy i wchodzić w pozycję hiperlordozy. Tyłopochylenie, tyłopochylenie, aktywuj tutaj mięśnie brzucha, aktywuj mięśnie dna miednicy. Zobacz, że ja robię tyłopochylenie aktywując brzuch, a nie pchając pośladki do przodu. Dobra? To nie jest ten ruch pośladków do przodu, to jest jakby ruch podciągania do góry spojenia łonowego. Ok? I jeszcze słuchajcie, bark znajduje się nad nadgarstkiem i lecimy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Klatka piersiowa jest otwarta. I teraz podnieśmy jedną nogę do góry. Następnie kolano na zewnątrz, stopa do środka i dociągamy. Kręcimy takie kółeczka bardzo mocno, mobilizując biodro. Ręce są wyprostowane, symetrycznie obciążone i już tylko pięć. Wysoko ta noga tutaj, otwórz. cztery. Pełny zakres ruchu. trzy, dwa, jeden. Pamiętaj, oba łokcie są proste. I to samo w drugą stronę. Noga do boku, otwórz. dziesięć, dziewięć, osiem. Trzymaj dno miednicy aktywne i poprzeczny. siedem, sześć, pięć. Pełny zakres ruchu. cztery. Mobilizujemy biodro. trzy, dwa. Proste łokcie. jeden. Super. Nie zadzieramy głowy. Góra, stopa, zobacz tutaj do środka i kółeczko w pełnym zakresie. dziewięć, osiem, oba łokcie wyprostowane. siedem, otwieraj. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i odkręcamy bok. dziesięć, dziewięć, osiem, pełny zakres ruchu. siedem, oba łokcie proste. sześć, nie zadzieraj głowy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Bierzemy taśmę. Zakładamy taśmę tutaj na stopach. Przechodzimy do pozycji, która będzie bardzo bezpieczna dla kręgosłupa, więc wszystkie osoby, które mają problem z kręgosłupem, niech się nie martwią, dlatego że dzisiaj na pewno nie zrobicie sobie krzywdy i będziemy tak pracować, żeby tego ruchu, słuchajcie, nie przenosić właśnie na odcinek lędźwiowy. Pozycja bark nad łokciem, ręce są szeroko, nie łączymy ich tutaj ze sobą, nie zadzieramy głowy. I teraz słuchajcie, noga idzie góra. Trzymaj brzuch, to jest dla mnie mega ważne. dziesięć, dziewięć, wolno i z kontrolą. osiem, nie spieszymy się, siedem, sześć, pięć, naciągnij i zatrzymaj chwilę na górze, cztery, trzy, dwa, jeden, puls dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz jesteś tutaj, prostujemy, hop. Wyprostuj, rozciągnij taśmę na maksa. Wyprostuj. siedem, sześć, włączamy mocniej tył uda. pięć, stopa na siebie. cztery, trzy, trzymaj brzuch. dwa, jeden, dziesięć, do góry proste kolano, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wracamy. Zamieniamy nogi. Jeżeli chcesz, możesz wyjść na sekundkę z pozycji tylko i wyłącznie po to, żeby tutaj rozluźnić. Mam nadzieję, że udało Ci się poczuć pośladek. Pamiętaj, że druga noga zawsze jest gorsza, gdyż ona również pracuje w tych podporach, więc ona już jest po prostu zmęczona. Układamy dobrze barki od uszu, brzuch jest aktywny i słuchajcie, lecimy góra. dziesięć, dziewięć, osiem. Wolno i z kontrolą zatrzymaj tutaj siedem. Nie spieszymy się sześć, pięć, cztery, trzy, rozciągaj na maksa. Dwa, jeden, zatrzymujemy puls dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pamiętaj o aktywnym dnie miednicy poprzecznym. Wyprost dziesięć, dziewięć, na maksa rozciągnij taśmę. osiem, symetrycznie obciążamy obie ręce. siedem, sześć, aktywuj brzuch i dno miednicy popraw. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymujemy prostą nogę góra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Idziemy do góry, rozluźniamy. Mam nadzieję, że udało Wam się to poczuć. Wchodzimy teraz, słuchajcie, do pozycji klęku podpartego. Taśma wciąż jest ułożona tak samo jak wcześniej, czyli na stopach. Biceps przód, łokieć tył. Klatka piersiowa jest otwarta. I teraz symetrycznie ręce, nie uciekamy na stronę przeciwną. Noga do boku dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz słuchajcie, poprawiamy pozycję, aktywujemy jeszcze mocniej mięśnie brzucha. Kolana góra. dziesięć, ciężar ciała na rękach. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Otwórz, popraw. Kolana są na ziemi. I idziemy druga noga góra. Symetria na obu rękach. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, rozciągaj. cztery, trzy, dwa, mam nadzieję, że to czujesz. jeden. Poprawiamy pozycję. Biceps przód, łokieć tył, barki od uszu. Kolana góra trzymamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Kolana idą na ziemię. Popraw taśmę. Biceps przód, łokieć tył. Płaskolędźwiowy. Noga mocno do góry. Trzymasz. dziesięć, puls. dziewięć, trzymaj brzuch. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Mam nadzieję, że odpada Ci tył uda. trzy, dwa, jeden. Noga po przekątnej. dziesięć. Rozciągnij, kopnij. dziewięć. Mocno po przekątnej. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Zamieniamy. Puls. Góra. Pulsujesz. Biceps przód, łokieć tył. Nie zapominaj o brzuchu. Puls, puls, tył uda. Mam nadzieję, że czujesz, jak tutaj fajnie pracujemy. Jeszcze myśl o pośladku, o dnie miednicy, już tylko pięć, cztery, nie zadzieraj głowy, trzy, trzymaj brzuch płasko, dwa, jeden, noga po krosie, mocno tu po przekątnej, bok, dziesięć, dziewięć, osiem, proste łokcie, siedem, płaskolędźwiowy, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Otwórz klatkę, ściągnij łopatki. Biceps przód, łokieć tył, płaskolędźwiowy, nie zadzieramy głowy, kolana góra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zamieniamy stronę, popraw. Przygotuj się. Biceps przód, łokieć tył, barki od uszu, długa szyja, klata, kolana góra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Idziemy na ziemię. Połóżmy się na boku. I chciałabym, słuchajcie, żeby taśma poszła nad kolana. Kładziemy się wygodnie. Głowa jest tutaj oparta. Pięty złączone. Pięty, biodro i tułów razem z ręką są ułożone, słuchajcie, w jednej um, płaszczyźnie. To kolana uciekają lekko do przodu i mocno napnij tu brzuch, trzymaj go aktywnego i otwieramy. Rozciągasz. Rozciągamy na maksa taśmę. Na wydechu. Jeszcze. Rozciągnij. Na maksa. Pracują pośladki. I teraz słuchajcie, przenosimy delikatnie ciężar ciała do przodu, pięty wciąż złączone, otwórz. Otwórz. Mocno. Rozciągnij na wydechu. Otwórz. Myśl o pośladkach. Aktywuj dno miednicy, aktywuj poprzeczny. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wyprostuj jedną nogę w kolanie. I teraz lecimy góra. Rozciągamy, tak żeby taśma nam się nie zsuwała. Ja sobie położę tą troszkę niżej, góra. I teraz moja noga nie jest z przodu, ona jest delikatnie, delikatnie z tyłu, dobra? I lecimy, góra. Pięta na siebie. Mocno do góry, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pochylam się teraz delikatnie do przodu. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Zamieniamy stronę. Oczywiście zostało nam, słuchajcie, to samo ćwiczenie już na zakończenie, ale oczywiście na drugą stronę. Pozycja, ułóżmy się wygodnie, pamiętaj, pięty, biodro, tułów z ręką są w jednej płaszczyźnie. Mocno pięty złączone i lecimy, otwieramy.
Napnij tu pośladek. Rozciągnij taśmę i końcówkę przytrzymaj. To jest tutaj najważniejsze. Wolno kontrolujemy. Mocno otwieraj, naciągaj. Otwieramy, naciągamy. Myśl o pośladku, jak jesteś tu w górze, napnij go jeszcze. Super. Przechodzimy do przodu i hop, otwieramy. Otwórz. Rozciągamy taśmę. Trzymaj brzuch aktywny. Popraw dno miednicy. Jeszcze otwórz, rozciągnij. Głowa cofnięta. Staramy się trzymać fajnie ściągnięte łopatki. Super. Prostujemy jedną nogę w stawie kolanowym. Pamiętaj, noga delikatnie do tyłu. I hop, góra, rozciągnij. Głowa cofnięta, napnij jeszcze brzuch, napnij dno miednicy. Góra i już tylko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, pięta na siebie, dwa, jeden. Pochylamy się mocno do boku, dziesięć, dziewięć, na maksa noga do góry, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Super. Mam nadzieję, że udało Ci się to poczuć. Ściągamy taśmę i jeszcze na zakończenie zrobimy sobie krótki stretching i rozluźnienie pośladków. Usiądźmy wygodnie. Spróbujmy usiąść na guzach kulszowych, a nie na kręgosłupie. Opieramy kostkę przed kolanem. I teraz otwórz tutaj mocno klatkę piersiową. Odepchnij się rękoma i wejdźmy do pozycji, gdzie dociągamy, słuchajcie, klatkę do podudzia. Ok? I trzymasz. Na pewno czujesz tutaj bardzo intensywne rozciąganie mięśnia pośladkowego. Co jest ważne, nie wisimy, staramy się tutaj wyjść jak najbardziej z tułowiem do przodu, bo tylko dzięki temu fajnie poczujemy rozciąganie, mobilizowanie. I teraz słuchajcie, noga do środka i na zewnątrz. Do środka i na zewnątrz już tylko trzy. Dwa.
jeden. Super, zatrzymaj się tutaj przez chwilę, popraw, otwórz. Wdech nosem i wydech ustami. Super, oczywiście zamieniamy. Piętę opieramy przed kolanem. Otwórz tutaj klatkę piersiową. Ściągnij łopatki. Barki od uszu. Cały czas poprawiamy pozycję, cały czas wyciągamy pośladki spod siebie. Jesteśmy tutaj blisko stłowiem do podudzia. Głowa cofnięta. Na pewno czujesz, jak super rozciąga się pośladek. Wdech nosem. Wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem. I wydech ustami. I słuchajcie, lecimy do środka. Pięć, cztery i delikatnie na zewnątrz. Trzy, dwa, jeden. Mocno wejdź tutaj. Wdech nosem. I wydech. Wychodzimy z pozycji. Usiądźmy sobie jeszcze na zakończenie wygodnie w siadzie skrzyżnym. Otwórzmy klatkę piersiową. Ściągnijmy łopatki. Głowa cofnięta, zamykamy oczy. Wdech nosem. I wydech ustami. Wdech. I wydech. I ostatni raz wdech nosem. I wydech. Bardzo Ci dziękuję za tą naszą dzisiejszą sesję treningową. Jak zwykle czekam na komentarze, bo jestem bardzo ciekawa, jak Ci poszło. Życzę Ci cudownej reszty dnia i do zobaczenia już jutro. Cześć!